Doznał kontuzji. No ale za chwilkę, bo kolejny rzut rożny dla gości z lewej nogi i bramka! Druga minuta spotkania, otwarcie wyniku L K S Łowisko. Prawdziwa wiosenna pogoda, także przyjdźcie tutaj na stadion w Gorzycach, miło spędzić popołudnie na tych sportowych emocjach. Główka ponad bramką. Martins. Olechowski. No są już w polu karnym piłkarze Stali Gorzyce. Poprzeczka. Brawo. I rzut karny! Faulowany w obrębie szesnastki. Zespół Stali Gorzyce Rafał Makowski. Naprzeciwko niego Piotr Olechowski. Rzucił się w dobrą stronę, ale tuż przy słupku, przy słupku bramki. Ponad sto dwadzieścia osób. Mamy nadzieję na co najmniej taki sam wynik, albo, nie, albo lepszy oczywiście. Jeżeli chodzi o drugą część spotkania, zamieszanie w polu karnym. Tutaj u siebie z Jeziorakiem Chwałowice remis jeden do jednego. I w boczną siatkę. Lochan do, do Młynarczyka. Młynar...
Spotkania żółtą kartką w drużynie gości ukarany z numerem jedenaście Tomasz Olko.
Dwuosobowy mur gości. Bezpośrednio na bramkę. Rut jest już w narożniku boiska. Odegranie z powrotem do Lochana. Pośliznął się Lochan, ale utrzymuje się przy futbolówce. Z lewej nogi. Znowu przy krótkim słupku. Próba zaskoczenia. Przeszkodził mu Bercik Chorajecki do Lochana. Lochan faulowany, no to będzie żółty kartonik. Tak jest dla Norberta Wiejaka w sześćdziesiątym Łowisko tego obrońcy Robert Leja. No, kiwa się tu blisko własnego pola karnego Kloc. W pojedynku z Bernasiem. Do tyłu, do Wiejaka. Wiejak mocno w pole karne. Sięgnął głową Socha. Nego. Olko w kierunku Grabarza. Z lewej nogi uderza Nowak. Będzie jeszcze rzut rożny dla Złowiska. Spore osłabienie, ale tutaj szeroką kadrą dysponuje zespół gości. Rzut rożny przy krótkim słupku, ponad poprzeczką. Kloc z lewej nogi, piłka odchodząca. Zamieszanie w polu karnym i gol! Bramka! Bramka, proszę Państwa, dla L K S Łowisko. osiemdziesiąta minuta spotkania.
Swój atak. Mają problemy teraz z dojściem do sytuacji strzeleckich w pobliżu pola karnego L K S Łowisku. Faulowany, faulowany Adrian Szeliga i żółta kartka dla yy, Gustawo. Bramką Kacper Moskal. Przed szansą miejscowi Patryk Marut z lewej nogi. Głową do własnego bramkarza na tarciu Stal Gorzyce. Czy starczy im czasu? Faul. Faulowany Patryk Marut. cztery minuty, cztery minuty potrwa co najmniej to spotkanie.
Sędzia główny dolicza cztery minuty.
Tak zadecydował Oskar Jakubowski, arbiter główny, ale tymczasem rzut wolny piąstkuje Olechowski. Świetne uderzenie.